Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Jana. Jezus udał się na Górę Oliwną, ale o brzasku zjawił się znów w świątyni. Cały lud schodził się do niego, a on usiadłszy nauczał ich. Wówczas uczeni w piśmie i faryzeusze przyprowadzili do niego kobietę, którą dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. A postawiwszy ją pośrodku, powiedzieli do niego: Nauczycielu, tę kobietę dopiero co pochwycono na cudzołóstwie. W prawie Mojżesz nakazał nam takie kamienować, a ty co powiesz? Mówili to, wystawiając go na próbę, aby mieli o co go oskarżyć. Lecz Jezus, schyliwszy się, pisał palcem po ziemi. A kiedy w dalszym ciągu go pytali, podniósł się i rzekł do nich: Kto z was jest bez grzechu, niech pierwszy rzuci w nią kamieniem. I powtórnie schyliwszy się, pisał na ziemi. Kiedy to usłyszeli, jeden po drugim zaczęli odchodzić, poczynając od starszych aż do ostatnich. Pozostał tylko Jezus i kobieta stojąca na środku. Wówczas Jezus, podniósłszy się, rzekł do niej: Kobieto, gdzie oni są? Nikt cię nie potępił? A ona odrzekła: Nikt, Panie. Rzekł do niej Jezus: I ja ciebie nie potępiam. Idź i odtąd już nie grzesz. Oto słowo Pańskie. Starożytna, klasyczna definicja sprawiedliwości to oddać każdemu to, co mu się należy. To definicja Arystotelesa, ale i wielu innych filozofów. Przejęło ją również chrześcijaństwo, definiując cnoty. Oddać każdemu, co mu się należy. A więc sprawiedliwy sędzia to taki, który zbrodniarza karze i wsadza do więzienia, natomiast tego, kto jest niewinny, uniewinnia. Sprawiedliwość to oddać każdemu, co mu się należy. Sprawiedliwe jest dawanie większej zapłaty temu, kto więcej pracuje, i mniejszej zapłaty temu, kto mniej pracuje. Oddać każdemu, co mu się należy. Definicja sprawiedliwości. Ale kiedy próbujemy tę definicję, jak i zresztą wszystkie nasze ludzkie pojęcia, przyłożyć do Boga, to okazuje się, że nasze pojęcia nie wytrzymują, jeśli dobrze czytamy Ewangelię, i mają się nijak do Boga. Bo kiedy Jezus mówi, nie przyszedłem powoływać sprawiedliwych, ale grzeszników, to cóż czyni, jeśli nie rozwala tę klasyczną definicję sprawiedliwości? Jeśli mówi, nie potrzebują lekarza zdrowi, ale ci, którzy się źle mają, to przecież mówi więcej łaski, więcej miłości, więcej miłosierdzia potrzebują ci, którym się to nie należy. To niesprawiedliwe, bo sprawiedliwe to oddać każdemu to, co mu się należy. Grzesznikowi nie należy się łaska, grzesznikowi należy się kara. To, co mówi i czyni Jezus, przekracza nasze ludzkie kategorie. Te nasze kategorie ludzkie są potrzebne, tak, w naszym świecie. Tak powinna być sprawiedliwa zapłata, tak powinny być sprawiedliwe sądy. Ale to, czym jest miłosierdzie i że nie stoi ono do końca w sprzeczności ze sprawiedliwością, może zrozumieć tylko ten, kto jest w relacji. W relacji miłości. Bo weźmy na przykład taką matkę, która ma wiele dzieci. Każdemu z nich poświęca czas, ale najwięcej czasu poświęca dziecku, które jest niepełnosprawne, które nie poradzi sobie samo w życiu. Czy taką matkę nazywamy niesprawiedliwą? Czy niesprawiedliwą nazywamy matkę, która pomaga odrabiać lekcje i więcej czasu poświęca temu dziecku, które sobie nie radzi w szkole, niż temu, które przynosi szóstki? Nie nazywamy kogoś takiego niesprawiedliwym, ale rozumiemy, że ta właśnie matka kocha. Kocha wszystkie dzieci, ale poświęca więcej czasu i miłości temu, kto więcej potrzebuje. I to jest miłosierdzie, i to jest miłość. I jeśli przyjrzymy się dzisiejszej Ewangelii, to myślę, że tę prawdę chciał przypomnieć Jezus faryzeuszom. Tak, oni chcą go wystawić na próbę, chcą go podchwycić na tym, czy będzie przestrzegał prawa mojżeszowego, czy nie. Ale on, kiedy zadaje im pytanie, właściwie mówi: dobrze, kto jest bez winy, niech pierwszy rzuci kamień na tę oto kobietę.
Chcę im powiedzieć, naprawdę domagacie się takiej sprawiedliwości, o jakiej myślicie? Naprawdę chcielibyście być też według tej sprawiedliwości sądzeni? A zobaczcie, że przecież Bóg nie niszczy was, chociaż nie przestrzegacie do końca prawa, chociaż jesteście grzesznikami. Bóg was kocha. I wówczas, kiedy dokonali refleksji, zaczęli się rozchodzić. Został tylko on i ona. Jak mówi pięknie święty Augustyn, komentując tę Ewangelię, na środku została tylko misera et misericordia, czyli pośrodku pozostała nieszczęśnica, kobieta nieszczęsna i miłosierdzie. Po łacinie lepiej to brzmi, bo te słowa są bardzo podobne. Misera et misericordia. Miseros znaczy nieszczęśliwy. Misericordia to nieszczęśliwe serce, a zarazem miłosierne serce. Nieszczęśliwe, bo to serce, które jest wrażliwe i współczujące, kiedy widzi, jak ten, kogo kocha, stacza się, jak ten, kogo stworzył i powołał do życia, zmierza ku śmierci. Miłosierne serce. On i ona. Nieszczęśliwa kobieta i nieszczęśliwe serce. Misera et misericordia. I wówczas kobieta jest zdolna do przyjęcia przebaczenia. I w tej scenie również na środku w świątyni widzimy relację. Widzimy relację kochającego Stwórcy, który powołał ją do życia i który nie chce, aby ona zginęła z powodu swojego grzechu, i człowieka, który się pogubił, który potrzebuje więcej łaski. Tak jak w tym przykładzie, o którym mówiłem, więcej czasu, więcej miłości kochająca matka poświęca temu dziecku, które bardziej tego potrzebuje, niż tym, którzy sobie świetnie radzą. I oczywiście miłosierdzie to nie jest amnestia, to nie jest głupia amnestia, to nie jest rób ta co chce ta i tak będziecie zbawieni. Miłosierdzie może zrozumieć ten, kto potrafi kochać, kto jest w relacji. I tym, który w tej scenie prawdziwie kocha, jest Jezus. On nie poklepuje jej po plecach i nie mówi rób co chcesz. Mówi idź i nie grzesz więcej. Ale wiedz, że tu zawsze jest kochające ciebie serce. Misericordia.
Uczmy się z tej sceny, jak być miłosiernym sercem, jak dostrzegać drugą stronę medalu, kiedy spotykamy naszych braci i siostry pogubionych, ze zniszczonym życiem. Według ludzkiej sprawiedliwości być może zasługują na karę, na surową karę. Ale Jezus też powiedział: byłem w więzieniu, a odwiedziliście mnie. Wejdźcie, umiłowani Ojca mojego, i przyjmijcie królestwo przygotowane wam od założenia świata. Będziemy sądzeni z miłosierdzia. Będziemy sądzeni z miłości. Amen.